Spływy kajakowe to wizytówka gminy Kolonowskie. Na jej terenie działa dziesięć firm, które świadczą usługi organizacji spływów kajakowych.
Przy dobrym weekendzie letnim nad Małą Panwią, tylko w gminie Kolonowskie, bywa tak, że kajakarzy jest w piątek, sobotę, niedzielę na rzece więcej niż mieszkańców tej gminy.
Bajkowe krajobrazy, różnorodność roślinna i sprzyjający nurt rzeki to główne zalety tego terenu. Ważne jest również oznakowanie. Infrastruktura na wodnej trasie spływu jest wyjątkowo zadbana.
Tutaj w niedzielę to jest nawał, jest, powstaje przystań za przystanią, także wzięcie mają bardzo duże.
Jest to bardzo spokojne, tak? Można się wyciszyć, są fajne widoki, jest taka cisza dookoła, jest ta natura, nie ma tego zgiełku miasta.
By symbolicznie zainaugurować tegoroczny sezon kajakowy, Biblioteka i Centrum Kultury w Kolonowskiem już po raz ósmy zorganizowała gminny spływ kajakowy. Wzięło w nim udział pięćdziesiąt osób.
Takie wiry się robią pod mostem. No, fajnie jest.
No właśnie dlatego, że nam się podobało rok temu. Chcieliśmy zobaczyć, czy teraz pójdzie nam lepiej niż ostatnio. Ostatnio było mało wody bardzo.
Są przede wszystkim tańszym pomysłem.
Są to fajne imprezy i warto w nich brać udział.
Co roku gminny spływ organizowany jest z inną firmą kajakową.
Trasa będzie prowadziła od naszej przystani Natura dwadzieścia cztery do przystani Wyspa w Ozimku. To jest około dziesięć kilometrów, czas spływu około trzech godzin.
To był taki cel, najpierw odkryć to wszystko dla naszych mieszkańców, a później nasi mieszkańcy będą reklamować to dalej. I, i, i to jest chyba taka dobra recepta na rozwój przemysłu turystycznego.
Spływy kajakowe to nie tylko kajaki, ale również cała infrastruktura turystyczna, taka jak gastronomia, punkty noclegowe czy ścieżki rowerowe. To potencjał, który w gminie Kolonowskie ciągle jest rozwijany.